Zapraszam Państwa do wysłuchania i obejrzenia odcinka, w którym przybliżę zagadnienia związane z kontraktowaniem, omawiając klauzule formalno-porządkowe oraz najczęściej spotykane rodzaje kontraktów eksportowych. Kontrakt eksportowy jest umową kupna-sprzedaży zawartą pomiędzy eksporterem a importerem. Określa on przedmiot dostawy, prawa i obowiązki stron, a także odpowiedzialność z tytułu zaciągniętych zobowiązań oraz warunki, jakie należy spełnić, aby mogło nastąpić przeniesienie własności rzeczy lub praw. Oprócz praw i obowiązków, kontrakt eksportowy może dotyczyć również najmu, leasingu, usług czy też innych dowolnych umów. W praktyce handlowej zawarcie kontraktu z partnerem zagranicznym obarczone jest zwykle większym ryzykiem niż zawarcie kontraktu z partnerem krajowym. Ryzyko handlowe może wynikać między innymi z kursu walut, odległości dostaw czy też z obowiązującego prawa panującego w danym kraju. W handlu zagranicznym nie ma obligatoryjnego obowiązku zawierania kontraktów eksportowych w formie pisemnej. Jest to indywidualna decyzja każdego eksportera. Warto jednak z uwagi na bezpieczeństwo i prawidłowy przebieg transakcji zadbać o jego podpisanie. Kontrakt eksportowy jest narzędziem ułatwiającym egzekwowanie podjętych zobowiązań oraz rozstrzygania ewentualnych sporów. Brak kontraktu w formie pisemnej zdecydowanie zmniejsza szanse na rozwiązanie ewentualnych problemów. Firma, która sprzedała importerowi towar i tym samym zakazała prowadzenia działalności konkurencyjnej, a nie spisała kontraktu, naraziła się tym samym na straty finansowe, które będą wynikały z mniejszej sprzedaży towaru, ponieważ będzie zmuszona dzielić się zdobytym rynkiem. Nie istnieje żaden uniwersalny wzorzec kontraktu i nie ma też obowiązującej kolejności stosowanych klauzul. Wyjątkiem jest kontrakt typowy, o którym to z góry narzucona jest forma. Dlatego sporządzając zagraniczną umowę handlową należy wziąć pod uwagę wszelkie możliwe aspekty tej umowy, zaczynając od kwestii formalno-porządkowych poprzez kwestie prawne, finansowo-walutowe, celne, ubezpieczeniowe czy też transportowe i dokonać zapisu odpowiednich klauzul. Sporządzenie i zapisanie wszystkich istotnych elementów w kontrakcie zapobiegnie lub zminimalizuje skutki ewentualnych niepowodzeń. W kontrakcie eksportowym najczęściej wyodrębnia się trzy grupy klauzul. Są to klauzule formalno-porządkowe, klauzule podstawowe oraz klauzule uzupełniające. W tym odcinku opowiem o klauzulach formalno-porządkowych. Należą one do ważnych elementów kontraktu i z założenia nie są negocjowane. Choć są pewne odstępstwa, to warto zwrócić na nie uwagę w trakcie negocjacji.
Taką klauzulą formalno-porządkową jest zapis dotyczący nazw stron kontraktu wraz z adresami siedziby firmy oraz wykazem rejestrów poświadczających dane firmy. Wręcz niewyobrażalną sytuacją jest niesprawdzenie firmy w rejestrach i podpisanie umowy na zasadzie zaufania. Kolejnym istotnym elementem jest zapis dotyczący nazwisk osób upoważnionych do reprezentowania podmiotu i zawierania umów w imieniu firmy. Należy pamiętać, iż podpisanie kontraktu przez osoby nieposiadające upoważnienia do reprezentowania podmiotu czyni kontrakt nieważnym. Data zawarcia kontraktu jest punktem granicznym, od którego liczy się bieg następujących czynności. Dzięki dacie można określić termin wejścia w życie kontraktu, na przykład w ciągu dziesięciu dni od daty jego podpisania. Można od tej daty liczyć czas spełnienia przez jedną ze stron danych czynności, na przykład otwarcia kredytywy, których wykonanie warunkuje wejście w życie kontraktu. Data podpisania kontraktu jest jedynym elementem w grupie klauzul formalno-porządkowych, które strony mogą negocjować. To znaczy strony mogą dowolnie ustalić datę podpisania umowy. Miejsce zawarcia kontraktu ma duże znaczenie ze względu na określenie prawa rządzącego kontraktem. Zapis dotyczący numeru ewidencyjnego kontraktu jest istotny przy oznakowaniu dokumentów, które towarzyszą wysyłce towarów, umożliwiając sprawną wysyłkę i przyjęcie towaru. Na przestrzeni lat numer umowy doskonale ułatwia prowadzenie korespondencji dotyczącej kontraktu. Co do sporządzania klauzul, to nie ma wytycznych, która ze stron powinna podjąć się ich przygotowania. Równie dobrze mogą one być opracowane przez odpowiednie instytucje branżowe czy też kancelarie prawne. Warto jednak pamiętać, że podczas przygotowania kontraktu strona go opracowująca już na starcie otrzymuje pewną przewagę, gdyż to ona nadaje charakter umowie. W praktyce handlowej mamy do czynienia z kilkoma rodzajami kontraktów eksportowych. Przyjmując kryterium ilości dokumentów, które tworzą kontrakt, to możemy mówić o kontrakcie jedno- lub wielodokumentowym. Kontrakt jednodokumentowy, jak sama nazwa wskazuje, jest, jest to dokument w formie jednego aktu prawnego, który zawiera wszystkie warunki wzajemnych praw i obowiązków stron. W praktyce taki kontrakt podpisywany jest po zakończeniu bezpośrednich negocjacji w co najmniej dwóch egzemplarzach. Ten rodzaj kontraktów stosowany jest często przy transakcjach długoterminowych, obejmujących wiele dostaw na dobra inwestycyjne o skomplikowanej charakterystyce technicznej, na przykład dotyczącej indywidualnych zamówień, czy też opiewających na znaczne kwoty.
Pewną formą kontraktu jednodokumentowego jest kontrakt typowy, który jest gotowym formularzem, który składa się z dwóch części: pustych miejsc przeznaczonych na wpisanie treści niektórych klauzul podstawowych, czyli tych negocjowanych elementów umowy, oraz standardowego drukowanego zestawienia klauzul nazywanych ogólnymi warunkami umowy. Są to przede wszystkim klauzule uzupełniające i niektóre podstawowe. W przypadku kontraktu wielodokumentowego jego zawartość tworzą dokumenty takie jak oferta eksportera, zamówienie importera oraz potwierdzenie zamówienia, które w praktyce jest dokumentem stwierdzającym zawarcie kontraktu. Kontrakt wielodokumentowy stosowany jest w przypadku powtarzalnych dostaw. Reasumując, sporządzając kontrakt, warto zwrócić większą uwagę na formalno-porządkowe elementy kontraktu. Należy pamiętać o dołączeniu do niego wszystkich dokumentów, które stanowią jego integralną część. Mogą to być na przykład certyfikaty, atesty, specyfikacja, dokumentacja techniczna, próbki, wzory, dopuszczenia do obrotu i tak dalej. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym opowiem o podstawowych klauzulach kontraktu.